Już po raz 17 w Kielcach odbyły się targi edukacyjne EDUKACJA 2012. To jedyna w Polsce tak szeroka prezentacja ofert wydawnictw, producentów pomocy naukowych oraz wyposażenia dla szkół i przedszkoli. W targach Kielce nowoczesne rozwiązania edukacyjne prezentowało blisko 200 wystawców, po raz pierwszy z Finlandii i Wielkiej Brytanii. Wystawom towarzyszyło aż 80 wydarzeń okołotargowych, w tym forum dyrektorów, spotkania kuratorów oraz konferencje na temat edukacji przedszkolnej i wczesnoszkolnej. Tegoroczna edycja była wyjątkowa także ze względu na europejski charakter. W targach uczestniczyli członkowie Komisji Edukacji, Młodzieży, Kultury i Badań Naukowych EDUK, Komitetu Regionów Unii Europejskiej. Obecni byli również przedstawiciele regionów partnerskich z Węgier, Ukrainy i centralnej Finlandii, który uważany jest za europejskiego lidera innowacyjności w edukacji.
Dzisiaj model finlandzki, a zwłaszcza ten z centralnej Finlandii, jest pokazywany jako taki wzorcowy. Ostatnie 20 lat doświadczeń fińskich to cały ciągły proces, ale jak widać dzisiaj zakończony sukcesem modyfikacji systemu edukacji, aby on odpowiadał na potrzeby gospodarki, aby możliwe były powiązania pomiędzy szkolnictwem a gospodarką.
Delegacja z Finlandii zaprezentowała własne pomysły na sukces szkolnictwa. Jego podstawą jest komercjalizacja wiedzy uniwersyteckiej, wdrażanie przedsiębiorczości od przedszkola do szkoły wyższej, edukacja zawodowa oraz skuteczne wykorzystywanie nowoczesnych rozwiązań. Finowie pokazali także, że na edukacji da się zarobić.
Przyjechały firmy, które w Finlandii powstały na bazie edukacji, które dzisiaj sprzedają swoją wiedzę w całym świecie. Rozmawialiśmy kilka miesięcy temu, dzisiaj uczą Afrykę, jak tworzyć nowoczesną edukację. Ich wiedza dzisiaj to jest produkt eksportowy Finlandii. Mam nadzieję, że wiedza stanie się także produktem eksportowym Polski i Świętokrzyskiego.
O innowacyjności w szkolnictwie rozmawiano również podczas Ogólnopolskiego Forum Dyrektorów. Oprócz forum i konferencji, targi EDUKACJA 2012 to przede wszystkim ogólnopolskie premiery produktów dla oświaty. Od lat na kieleckiej wystawie prezentowana jest bogata oferta podręczników dla wszystkich poziomów nauczania oraz kompletne wyposażenie placówek. To także możliwość promocji szkół ponadgimnazjalnych i wyższych z całej Polski.
Stoiska są przepiękne, bardzo dużo szkół naszych świętokrzyskich i ponadgimnazjalnych, zawodowych, ogólnokształcące, ale również już i są stoiska gimnazjów, które się promują, pokazują te swoje lokalne talenty, dobre rozwiązania.
Oferty edukacyjne prezentowali najwięksi producenci pomocy naukowych. Można było poznać premiery multimedialne oraz nowości wydawnicze dostosowane do potrzeb szkoły cyfrowej.
Za chwilę nie będzie książek papierowych. Wszystko na to wskazuje. Pojawią się książki elektroniczne i od tego nie uciekniemy. Jesteśmy w XXI wieku i młodzież mówi językiem XXI wieku. Na pewno nie będzie mówić takim językiem, jak mówiono w XX wieku, więc to jest rewolucja. To ona może przyjść za 5, za 4, może za 6 lat. Tutaj bardzo dużo tabletów będzie można poglądać, e-booki tak zwane, Oczywiście tablice multimedialne, które już może nie są taką nowością, ale coraz to nowe urządzenia, które się pojawiają elektroniczne, które wspomagają nauczyciela, nie zastępują nauczyciela.
Takie rozwiązania można było zobaczyć na stoisku grupy edukacyjnej. Dużym zainteresowaniem, szczególnie wśród nauczycieli, cieszył się ucznoodporny netbook. Duże możliwości w pracy z uczniami daje także tablica interaktywna oraz platforma e-learningowa. Pozwalają one nie tylko swobodnie pisać czy rysować, ale także obsługiwać prezentacje i różnorodne oprogramowania. Doskonałym uzupełnieniem oferty są nowoczesne pomoce dydaktyczne, które wspomagają uczenie przez zabawę, jak choćby 12-elementowa ciężarówka Setris. Jest to produkt skierowany do najmłodszych i zachęca do budowania różnych kompozycji, rozwijając wyobraźnię i ucząc współpracy w grupie, co udowodnili sami zainteresowani. Podczas targów dzieci mogły nie tylko przetestować najnowsze rozwiązania, ale także w ramach akcji Dorośli czytają dzieciom, dzieci czytają dorosłym posłuchać popularnej na całym świecie bajki Kopciuszek.